Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, jak to mówią, o, będzie nam szczekał teraz. Jak to mówią, jest czas na zabawę i jest czas na robotę. Akurat trafiliśmy na moment, kiedy, kiedy już nie było czasu na zabawę. A generalnie także chciałem Wam pokazać, yy, ile będzie w zbiorniku w momencie tutaj, gdzie był yy, sypany plonar, a ile będzie w zbiorniku tam, gdzie plonaru nie było. Niestety sytuacja potoczyła się dosyć spontanicznie i kombajn zaczął yy, z drugiej strony pola, więc po prostu no już no trzeba, trzeba było zrobić robotę, a nie po prostu bawić się tutaj yy, w tego typu tutaj właśnie rzeczy, za co przepraszam, no ale zrozumcie, no są żniwa i, i no tak jak powiedziałem, jest czas na zabawę i jest czas na robotę. Natomiast co mogę? Co mogę pokazać, to mogę Wam pokazać, jak <laughs> wygląda słoma. Słomka, słuchajcie, wygląda w sposób. O, ten ciemny pasek cały tutaj był sypany plonar. Tutaj. Plonar był sypany. Tak, tu do tego miejsca, tak jak pamiętacie z poprzednich filmów. I tutaj, tu do tego miejsca, tutaj. Tu taka L L-ka była zrobiona, tak? I teraz zobaczcie, co się wydarzyło. Słoma tutaj, całe to ściernisko, ma całkowicie inną budowę. Ono jest bardzo grube, ono jest ciemne niż to, które tutaj, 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 tutaj właśnie w tym miejscu plonar nie był rozsypywany. Zobaczcie, jak wygląda. Ściernisko i słomka jest biała jak papierek. Jest mięciutka i ta budowa tej słomki też jest naprawdę taka licha, tak? I to nawet widać tutaj. Tutaj do samego końca. A tutaj po kolorze słomy widać naprawdę, że działanie tych kwasów humusowych jest naprawdę silne, tak? Tak jak tato chodził tutaj i bał się, że to się wszystko poprzewraca, no to tu już widać, że naprawdę po prostu te obawy yy, no nie były do końca uzasadnione, dlatego tak jak ja mu mówiłem, tu się całkowicie zmieni struktura i budowa, yy, <clears throat> budowa rośliny, więc naprawdę nie ma co się bać, ono wytrzyma każde warunki, te wiatry, które, które były i tak dalej, także no tyle co, co tyle mogę Wam powiedzieć na chwilę obecną. Robotę naprawdę kwasy humusowe zrobiły, to widać, tak jak Wam pokazywałem po samym kolorze tylko słomy, że wygląda całkowicie inaczej, jest grubsza, mocniejsza od i tyle. Także na pewno W następny sezon wchodzimy bardziej i mocniej z kwasami humusowymi. Tym razem już tak konkretnie i prawdopodobnie, tak jak tato powiedział, że na poważniej. No bo widzi sam różnicę, widzi jakie były zbiory, widzi różnicę zboża, widzi jaka jest różnica budowy, tak jak powiedziałem Wam, słomki, tak. <clears throat> Także ja jestem ogólnie zadowolony z tego, co tutaj widzę. Tato zresztą też, bo jak nam już przyczep zabrakło, no to sobie wyobraźcie, co się tutaj musiało dziać. Jest, jest dobrze, także polecam, używajcie kwasów humusowych, dla naprawdę one robią dobrą robotę. Zresztą sami zobaczycie, sami zobaczycie, zresztą co ja Wam będę mówił. Wiele, wiele osób, które już kwasy humusowe stosowały, piszą do mnie w komentarzach, że różnice widzą, widzą, co się na polu dzieje. No i to mnie też cieszy, bo to, co robię, te wszystkie te materiały, które, które właśnie kręcę po to, żeby Wam pokazać, yy, czyli mają sens, jednym słowem. Także, o, zobaczcie, Pipek chodzi. Co ty kości szukasz? Także, także co? Stosujcie, stosujcie kwasy humusowe. Jeśli macie pytania, piszcie do mnie w komentarzach. Ja będę oczywiście Wam w miarę y, szybko odpowiadał. Y, jeśli macie jakieś obawy, czy, czy tak jak powiedziałem, jakieś pytania, piszcie, piszcie. I tyle. Także do następnego razu. Życzę wszystkim dobrego dnia. Pozdrawiam serdecznie. I oczywiście zostawcie tam coś po sobie. Także pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć. Hej.